Opowiedz, kiedy zdarzyło się twoje wyobrażenie o kapłaństwie z rzeczywistością?
Kiedy zdarzyło się?
Wyobrażenie o kapłaństwie z rzeczywistością.
Cały czas się zdarza.
Cały czas się zdarza.
Tak, tak.
Jak to zdarzenie wygląda? Czy jak sobie wyobrażałeś kapłaństwo, a jak to wyszło i wychodzi na co dzień?
No. Mhm. Nie wiem, czy mogę powiedzieć konkretnie o jakichś wyobrażeniach, bo nie wiem, czy je miałem.
Mhm. Mhm.
Tak mówiąc prawdę, nie?
Mhm.
Czy faktycznie miałem jakieś wyobrażenia kapłaństwa. No, na pewno jakieś były, ale myślę, że nieuświadomione. Natomiast to zderzenie z rzeczywistością, ono przede wszystkim chyba wyraża się najbardziej w tym, że zaczynam rozumieć, myślę, że jeszcze nie rozumiem. No to, że tu jednak chodzi o Jezusa, nie? To się może wydawać takie banalne, co powiedziałem teraz, nie?
Mhm.
Ale w moim wydaniu to jest bardzo, bardzo głębokie.